Witajcie serdecznie, z tej strony Rafał i Red Pill News. Dzisiejsza data to piątego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego, a ja zapraszam Was na nowy odcinek Wiadomości w Czerwonej Pigułce. Wstęp napisałem sobie wczoraj, bo wczoraj odcinek już zacząłem robić, ale ze względu na bana na głównym koncie na YouTube, który schodzi z piątku na sobotę, postanowiłem w tym tygodniu nadawać odcinki wtorek, czwartek i sobota i ten sobotni będę mógł już upublik- opublikować na koncie głównym. Mnóstwo ludzi nie wie, że jestem zablokowany na YouTube, a ja nie mam ich jak o tym poinformować, dlatego uznałem, że lepiej jak w sobotę już wrzucę na główne konto odcinek po zejściu bana, niż dopiero w poniedziałek za tydzień. Te odcinki z dzisiaj i czwartku oczywiście też tam uzupełnię na koncie głównym, ale jak na razie pewnie lwia część ludzi po prostu myśli, że odcinków nie robię, więc lepiej jak z błędu ich wyprowadzę w tą sobotę niż dopiero w następny poniedziałek. Myślę, że ma to sens, a teraz do wstępu, który był pisany czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Po zsumowaniu data ta daje nam liczbę symbolizującą ruch, który działa na całym świecie i do którego między innymi będę nawiązywał. Pokrótce chciałbym się odnieść do jednej rzeczy, jest to rzecz związana po części z tym właśnie ruchem. Zarzuca mi coraz więcej ludzi, że pokazuję, co się dzieje za granicą, a nie w Polsce. Po pierwsze, to jak jest coś wartego uwagi w naszym kraju, to pokazuję to. A po drugie i najważniejsze, to nie po to wymyśliłem Red Pill News, żeby robić to, co dziewięćdziesiąt procent innych kanałów. Jak ja to widzę? Była telewizja, telewizja, która kontrolowała umysły i formowała to, jak ludzie ją oglądający postrzegają rzeczywistość. Zaczęło się wielkie przebudzenie i coraz więcej ludzi zaczynało dostrzegać fałsz i zasiewanie strachu jako dwa główne filary tego, czym w rzeczywistości telewizja jest. Pedofile i sataniści, którzy trzymają się rękami i nogami władzy i kontroli, którą mieli, widząc co się dzieje, stworzyli drugą telewizję, tą w internecie. I ja powiem krótko, jak ktoś chce non-stop słuchać, jak czeka nas nowy porządek świata, że wszystko to jest teatr dla gojów, że wszystko stracone, a my nie jesteśmy w stanie nic zrobić, to śmiało, kanałów, które to robią i pokazują, nie brakuje. Ja natomiast nie mam zamiaru robić tego, co większość, czyli siać propagandy strachu i obniżać morali, bo we mnie strachu nie ma, a morale mam wysokie. Jak komuś to nie pasuje, to przypominam moje słowa. Przedstawiam fakty ze świata, które uważam, że kształtują naszą rzeczywistość. Realne wydarzenia, które się dzieją, są ciekawe, a niektóre z nich dobitnie pokazują, że idziemy ku złotej erze. W skrócie pokazuję to, co uważam za warte pokazywania, ale absolutnie nikogo nie zmuszam do oglądania tego, co pokazuję.
Nie bez powodu jesteśmy strategicznie rozrzuceni po całym świecie. Każdy z nas ma możliwość działania we własnym zakresie i zmieniania świata wokół siebie na lepsze, a sposobów, by to robić, jest mnóstwo. Ja wybrałem ścieżkę cyfrowego żołnierza, zależy mi na dobrze poinformowanym, pewnym siebie i silnym społeczeństwie, a nie ma siły i pewności siebie w ludziach, którzy myślą, że znajdują się w położeniu, które prowadzi tylko i wyłącznie do zguby. Bajki o duchach Kijowa, legendarnych niszczycielach czołgów z Syrii, legendarnych snajperach z Kanady i inne bajki wymyślane na początku operacji specjalnej na Ukrainie, taki miały właśnie cel – podniesienie morali, bo wysokie morale i odpowiednie przygotowanie to klucz do sukcesu. Ukraina i jej propaganda miała bajki, które upadły. My za to mamy sytuację realną, w której istnieje potężna siła, sojusz militarny, dobrzy ludzie w złych instytucjach, możemy to nazywać jak chcemy, którzy robią od lat wspaniałą robotę i wszystko co mogą, a wiele z tych rzeczy my byśmy nie byli w stanie zrobić, abyśmy my, ludzie, mogli odzyskać panowanie nad naszym światem. I to się dzieje, co tylko pokazuje, że najpotężniejsza siła stwórcza i napędowa tego świata stoi za nami. Ja mam tę zbroję Bożą założoną od początku dwa tysiące dwudziestego roku, nigdy jej nie zdjąłem, ale wiem też, jak mi się żyło bez niej do dwa tysiące dwudziestego roku. Wiedziałem o Illuminati, wiedziałem o masonach, wiedziałem o planach i jedyne, co mi towarzyszyło, to nieustanna depresja, nerwy i beznadzieja. Gdybym tego chciał dla rodaków, to robiłbym to, czego niektórzy ode mnie oczekują i to, co robi dziewięćdziesiąt procent w cudzysłowie niezależnych dziennikarzy w Polsce. Ja dla rodaków tego nie chcę, ja dla rodaków chcę tego, co mam ja. Zbroi Bożej, dzięki której można przeciwstawić się schematom szatana. I tyle w temacie. Ja wiem, że będzie dobrze i widzę, że się do tego coraz więcej ludzi przekonuje. Ze względu na to, że mamy wielkie przebudzenie na niespotykaną dotąd skalę, to jasnym jest to, że ci, co wyjdą z hipnozy telewizyjnej, wpadną w kolejną strachu i kontroli, a co za tym idzie, beznadziei zasiewanej właśnie przez ludzi, albo którzy nie mają czystych intencji, albo którzy po prostu sami w tej iluzji nadal żyją. Ja jednak ręki do tego nie przyłożę, bo tak nie uważam. Dlatego zawsze będę krzyczał where we go one, we go all, bo to jest maksyma ruchu, który rozpalił ogień w sercach ludzi na całym świecie i u mnie nikt tego ognia nie ugasi. Nawet śmierć, bo nie ma śmierci dla wojowników niebieskich. I to tyle, jeśli chodzi o wstęp. Nowy kanał na YouTube założony, zgapiłem się z nim, ale czasu nie cofnę, więc trzy najbliższe odcinki pojawią się tutaj na tym kanale.
Potem uzupełnię to na kanale głównym, a jeśli chodzi o nowy kanał, to link będzie w opisie i komentarzu przypiętym pod filmem na Rumble. Cały odcinek będzie na Rumble i T V Suwerenni, do niego oczywiście też link znajdziecie w opisie i komentarzu przypiętym pod filmem. Nie cytuję już Diuny, trochę zmodyfikowałem. Odrzućmy strach, strach to trucizna dla duszy, strach to mała śmierć, a wielkie unicestwienie, stawię mu czoła. Bosęga to coś, co z całego serca polecam, tak samo bloga Lechickie Odrodzenie. Zapraszam Was teraz na porcję wiadomości, jaką dzisiaj przygotowałem. Miłego dnia Wam życzę, niech Wam się darzy i sława bracia i siostry.